Naszym gościem jest Piotr Armatys, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Mszanie Dolnej. Ilu wolontariuszy w tym roku można było zobaczyć na ulicach Mszany?
Jak co roku 300 wolontariuszy. U nas od kilku lat kwestuje 300 wolontariuszy, od godziny 8, można 7 powiedzieć nawet rano.
Na chwilę obecną ile udało zebrać się pieniędzy?
Jest ponad 125 tysięcy, ale cały czas są pieniądze liczone. No oczywiście licytacja jest przed nami, także zobaczymy, jak to będzie.
Gdzie można było zobaczyć wolontariuszy?
Oj, to jest dość obszerny teren, bo to jest miasto Mszana Dolna, gmina Mszana Dolna, gmina Niedźwiedź, gmina Dobra, gmina Lubień. No to chyba tyle. No, w 30 ponad miejscach można było wolontariuszy naszych spotkać, naszego sztabu.
O 19 rozpoczyna się licytacja. Co zostało przygotowane dla mieszkańców?
Jest ponad 75 różnych ciekawych pozycji. To są już, tak można powiedzieć, nawet pakiety, bo to nie są pojedyncze rzeczy. Są 3 złote serduszka, jest srebrne serduszko, jest troszkę rzeczy związanych ze sztuką, czyli jakiś linoryt, jakiś obraz. No oczywiście gadżety orkiestrowe, jest ich bardzo, bardzo dużo. Jest butelka whisky na przykład produkowana przez Polaków. No ciężko spamiętać wszystkie te elementy, które będą licytowane.
My z naszą kamerą udaliśmy się do Dobrej. Zapraszam na relację. W gminie Dobra ile wolontariuszy tak naprawdę bierzecie udział?
W gminie Dobra bierze udział 65 wolontariuszy, najwięcej w Dobrej 43 osoby.
Łucja. Ania. Oliwia.
Czy pierwszy raz pomagacie?
Ja po raz pierwszy.
Koleżanki?
Też po raz pierwszy.
Akcję Świątecznej Orkiestry, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wspomagamy co roku. Uważamy, że jest to ogromnie ważne wydarzenie, tak naprawdę dla całego społeczeństwa.
To tak naprawdę wrzuca do puszek.
To tak naprawdę nie ma zależności, to i starsi, i młodsi wrzucają.
Nigdy nie wiemy, czy tak naprawdę kiedyś nie skorzystają z tego nasze dzieci. Dlatego uważam, że jest to coś naprawdę ogromnie, ogromnie ważnego i uczymy od najmłodszych lat, że trzeba pomagać i że to jest tak naprawdę nasz obowiązek.
Zdarzyły się jakieś incydenty?
Nie. Kwestia przebiega bezpiecznie, nad bezpieczeństwem czuwa też policja. No i my, dorośli opiekunowie, staramy się młodzieży zapewnić bezpieczeństwo.
Nie ma wyjątków, wrzucają osoby starsze i młodsze.
Pierwszy raz bierzecie udział w takiej akcji?
Ja pierwszy raz, ale chętnie się w to zaangażowałam, ponieważ połowa idzie na Australię, więc jestem z tego bardzo zadowolona.
Dlaczego Państwo pomagacie?
Dla dzieci, żeby były zdrowe.
Czy z roku na rok wspieracie akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
Tak. Tak. Co roku. Prawda, Lena?
Wolontariusze dali serduszka?
Tak.
Gdzie będą naklejone?
Nie wiem.
Zobaczymy. Dziękuję bardzo.
Festa trwa do 16. O 16 policzymy wstępnie, później udamy się do Banku Spółdzielczego w Mszanie, po czym pieniądze zostaną jeszcze raz przeliczone i wtedy podamy oficjalną kwotę.
Moim gościem jest pani Anna Pękała, burmistrz miasta Mszany Dolnej, ale dzisiaj w troszeczkę innej osłonie, jako wolontariusz.
Tak, zgadza się. Biorę udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy już od 25 lat, po raz 26 w tym roku i co roku jako wolontariusz, ale no też z racji pełnionej funkcji również jako burmistrz miasta.
Czy jako miasto, jak miasto się przyłącza do tego wydarzenia?
Od 25 lat chociażby udostępniając Miejski Ośrodek Kultury, a także przede wszystkim aktywnie biorąc udział, ponieważ chociażby dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, czy moja skromna osoba, ale poprzedni burmistrzowie również nie tylko że nie przeszkadzali, ale również czynnie brali udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Ja zapraszam na relację z marszobiegu. Czy to był długi dystans do przebiegnięcia?
To nie był, to był taki symboliczny dystans, taka namiastka biegania, ale to w ważnym takim celu, bo to jest piękne przedsięwzięcie i piękna inicjatywa. Zawsze bierzemy udział w tej imprezie, w orkiestrze od lat. Dzisiaj się troszkę zmieniło, troszkę w innej formie, ale bardzo fajna impreza. Popieramy to.
Ciężko było przebiec?
Trochę.
Czy ten dystans był dość długi?
Nie, nie tak bardzo.
Pierwszy raz tutaj biegłem, ale udało mi się to wszystko przebiec.
Ciężko było przebiec?
Łatwo.
Taki bieg łączy ludzi?
Tak, to prawda. Ludzie się spotykają, poznają się, rozmawiają ze sobą.
Po raz pierwszy startujesz tutaj w tych biegach?
Tak.
Co roku tutaj jesteśmy i tak zaszczepiliśmy bieganie w naszych synach tutaj, bo jestem żoną Jana Wydry, więc jako taka biegowa rodzina.
Czy ciężko było pokonać ten dystans?
Nie, dobrze było.
A ty też biegłeś razem z mamą i z bratem?
Tak.
Podobało ci się?
Tak.
Ze mną zespół Góruleska. Jak wrażenia po koncercie w Mszanie?
Świetnie, dziękujemy. Super impreza, fajna organizacja, dziękujemy za zaproszenie. Drugi raz na Wośpie tutaj gramy i tym bardziej się cieszymy, że możemy wypromować po raz pierwszy w Mszanie naszą płytę tu właśnie na Wośpie.
Wiemy też, że płyta ukazała się 11 listopada, nie bez przyczyny. Dlaczego? Coś więcej, jakieś szczegóły?
Kilka utworów nawiązuje do de facto czasów związanych z II wojną światową, więc postanowiliśmy wydać płytę właśnie wtedy, w ten dzień.
A ja zapraszam na relację z gotowania Kuby Kasińskiego.
Pan Spółdzielczy w Mszanie Dolnej, firma Marka, Marek Stolarus, Bożena i Jan Kotarczyk.
To już mój siódmy finał w Mszanie Dolnej, a 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Co dzisiaj gotujesz?
Dzisiaj przygotujemy sushi. Tutaj właśnie moi pomocnicy przygotowują tą japońską potrawę. No jest to coś specyficznego. Postanowiłem, że zrobimy sobie w takiej wersji trochę fusion, czyli tak pomieszamy sobie, część zrobimy ze śledziem, część z krewetkami, część z łososiem. Po prostu bawimy się tutaj kuchnią.
No właśnie, nie ma czasu na to, żeby zobaczyć, jak to wygląda, bo wszystko znika ze stołu.
Tak, właśnie bardzo szybko tutaj każda rolatka, która jest przygotowana, w mig gdzieś tam ucieka. Jeszcze przygotujemy za chwileczkę balony jadalne z helem. To taka nowość kuchni molekularnej podawana w najlepszej restauracji na świecie w Chicago.
No właśnie, ostatnie pytanie, powiedz, jak tutaj się czujesz w Mszanie Dolnej?
Tutaj jak zawsze jestem przyjmowany ciepło, rodzinnie. Sztab jeszcze nie ma mnie dość, więc myślę, że jest dobrze.
A ja zapraszam serdecznie wszystkich widzów TV28 na licytację z Mszany Dolnej.